Hej kochani, przy okazji wizyty w Jysk postanowiłam także sprawdzić asortyment w Homla. Powiem Wam, że pozytywnie się zaskoczyłam i znalazłam tu sporo fajnych produktów. Zapraszam do oglądania. Na wejściu wita nas zawsze wyspa z nowościami, a skoro mamy czas świąteczny, to i w tym sklepie nie mogło zabraknąć takiego asortymentu. Od razu na wejściu spodobały mi się te kubki ze złotym uchem. Mają minimalistyczny świąteczny akcent i kosztują trzydzieści złotych i są duże. Są także miseczki po dwadzieścia złotych, ale chyba najbardziej uroczy jest talerz. Kosztuje trzydzieści złotych, ale czy nie jest prześliczny? Są także filiżanki z podstawkiem, w sam raz do zimowej herbatki. Za trzydzieści pięć złotych komplet i bardzo ładne złote lampiony z ryflowanym szkłem. Niestety nie znalazłam jego ceny. Na stronie internetowej już go nie widzę. A i jeszcze duży półmisek kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych. Puszki wycenili na czterdzieści siedem złotych. Na dole wypatrzyłam ciekawy worek na prezenty. Fajny jako ozdoba, ale i może być także funkcjonalny przy mniejszych prezentach. Kosztował dwadzieścia siedem złotych, ale obecnie kosztuje osiemnaście dziewięćdziesiąt. Oczywiście jak w każdym sklepie, tu również znajdziemy mnóstwo krasnali wszelakiej maści, więc dzisiaj nie będę się już na nich skupiać. Po drugiej stronie znalazłam kule śnieżne po piętnaście złotych, ale i te piękne misy z uchem za dwadzieścia złotych. Idealne do barszczyku czerwonego. Aż zgłodniałam. W tej serii również talerz o podobnym kształcie. Ten jednak kosztuje już prawie pięćdziesiąt złotych, trochę za dużo niestety, ale może na promocji będzie się opłacać go kupić. Przyjemnie opakowane coś. Za trzydzieści pięć złotych, nie wiem co jest w środku, ale domyślam się, że jakieś szkło. A tekstylia? Tu też się dzieje. Kocy cała masa, brakuje tylko kominka, żeby się przy nim zaszyć, ale moją uwagę ściągnęła ta przeurocza poduszka, która, jak się okazało, jest dwustronna. To świetny motyw. Cena za poszewkę to pięćdziesiąt złotych, ale obecnie przecenili ją na trzydzieści pięć złotych. Jest jeszcze taka z efektem trzy D, też fajna, tylko do tej już się raczej nie przytulimy. Ta kosztuje już siedemdziesiąt złotych, a koc sto pięćdziesiąt centymetrów na dwieście na przykład dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest w stu procentach z poliestru. Dziadki do orzechów to już must have asortymentu świątecznego. Tutaj ten na dole jest na przykład na bębenku, ale czy gra? Nie wiem, nie znalazłam o tym informacji nawet na stronie. Zestawy zapachów do wnętrz kosztują pięćdziesiąt złotych. Kubki z przykrywką trzydzieści pięć złotych to dobra cena, biorąc pod uwagę przykrywkę. A jeśli lubicie jeszcze bardziej fikuśne kształty, to są jeszcze takie w kształcie skarpety lub dziadka do orzechów. Skoro przy dziadkach jesteśmy, to także tutaj jest w ofercie goły dziadek, to znaczy taki bez malowania. Tutaj kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych, obecnie pięćdziesiąt dziewięć złotych. Przyznam, że to bardzo ciekawe świece, nie sprawdziłam tylko jak pachnie, ponieważ niestety do niej nie dosięgałam. I jeszcze jedne kubki z przykrywką. Widzę, że dość mocny trend w tym sezonie. Wow! Niesamowite są te drewniane koniki na biegunach. Aż poczułam się jak małe dziecko. Ten mniejszy kosztował sto dwadzieścia dziewięć złotych. W drewnianym klimacie są także takie świąteczne dekoracje, między innymi gwiazdki, reniferki i aniołki. Tutaj busik, który pełni rolę kalendarza, również drewniany, kosztował niecałe sześćdziesiąt złotych.
Do kuchni również możemy przemycić świąteczno-zimowy akcent, na przykład taką deską z rogami. A jeśli zastanawiacie się, co to jest, to jest to duży lampion bez dachu. Kosztował sto złotych, a na stronie widziałam, że są także nieco mniejsze i tańsze. Szybko zerknę na ich aranżację stołu, czasem coś, co stoi luzem, nie wygląda tak ładnie, zanim nie postawi się tej rzeczy właśnie w aranżacji. Znalazłam trochę promocji, tak zwaną cenę wow. I tak na przykład te świece kosztują obecnie trzynaście złotych, zapachowe pałeczki dwadzieścia złotych, czy wazony również za dwadzieścia złotych. Poduszki w kształcie gwiazdy obecnie kosztują trzydzieści pięć złotych, a w kształcie cukierka czterdzieści złotych. Obecnie na stronie jej nie znalazłam, aby porównać cenę. Jeszcze znalazła się taka w kształcie domku i takie, które idealne będą na okno, obecnie za siedemdziesiąt złotych. Ma metr długości. Świąteczne wałki, dzięki którym wasze ciasta będą jeszcze smaczniejsze, są po trzydzieści siedem złotych. Niżej urocza patera w kształcie laski i świąteczne naczynia do wypieków. Z boku nieco więcej klasycznych wzorów, kubki zielone i czerwone po dwadzieścia siedem złotych. Są także takie z ogromnym uchem, za czterdzieści trzy złote. A jeśli zrobi się zimno, to atmosferę szybko może podgrzać nam termofor. Kosztuje pięćdziesiąt złotych. Do tej patery z laską idealnie będzie pasować jeszcze taki półmisek. A jeśli lubicie ciasteczkowe wzory, to tutaj jeszcze trochę asortymentu dla Was. W tej części sklepu jest kilka ozdób choinkowych. Te są głównie różowe, są plastikowe, ale widziałam z daleka, że w innym miejscu wisi ich więcej, więc zaraz do nich dotrę. W skraju wyspy widzę ładne widelczyki. Taki zestaw kosztuje trzydzieści złotych. Tutaj jeszcze więcej różu, ale wśród niego znalazłam urocze domki za pięćdziesiąt dziewięć złotych. I jeszcze te. Pięknie zdobione fronty. Wow! Są nieco mniejsze i kosztują dwadzieścia pięć złotych. Jeszcze jest taki kościółek za czterdzieści dziewięć złotych. W Homli kupicie od razu ładne torby, w które zapakujecie swoje prezenty. Te mniejsze kosztują pięć złotych. W tym roku nie odpuszczam dekoracji świątecznych w sypialni i jak widać Homla także, ponieważ sporo tutaj kompletów pościeli. Ten kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych. I zobaczcie, jak się prezentuje, ale ta w samochodziki jest jeszcze lepsza. O mamo! Na dziale wyprzedaży znalazłam kilka świątecznych produktów, ale ogólnie większość niezwiązana ze świętami. Ale może coś Wam akurat przypadnie do gustu. Idę w stronę dalszych dekoracji. Po drodze bardzo spodobał mi się ten słoik. Ma świetne zdobienie. W sam raz na pierniczki. Kosztuje trzydzieści dziewięć złotych. Są też mniejsze wersje. Za dwadzieścia dziewięć złotych. Do serwowania w święta przyda się także taka deska. czterdzieści dziewięć złotych. Ten nieśmiały, schowany złoty jelonek kosztował sześćdziesiąt złotych. Był na solidnej drewnianej podstawie. Kubeczki świąteczne w mniej oczywistych kolorach? Proszę bardzo. Kosztują trzydzieści złotych, są dość pojemne, grzańca powinny pomieścić.
W tym samym klimacie kolorystycznym są także świece. Kosztuje pięćdziesiąt złotych, ma sto gram. Czas na pościel. Jest tu dużo wzorów, które wpadły mi w oko. Rozmiary są rozmaite, musicie sprawdzać, ale raczej większość z Was powinna znaleźć coś dla siebie. Tu na przykład dwa na dwa dwadzieścia lub sto czterdzieści na dwa. Na przykład ta jest opisana jako szybko schnąca, miękka w dotyku, przyjazna dla alergików, łatwa do zapięcia z gęstym splotem. Są także prześcieradła bawełniane, pojedyncze pięćdziesiąt dziewięć złotych. sto sześćdziesiąt na dwieście kosztuje osiemdziesiąt złotych. Tutaj pościel bawełniana od stu dwudziestu dziewięciu złotych. Wiadomo, czym większa, tym droższa. Lubicie flanelowe pościele? Osobiście bardzo lubię, właśnie zimą. Tutaj jest jeden z przykładów takiej pościeli. Kosztuje sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, a kraciak obok dwadzieścia złotych droższy. Niżej zestawy z mikrofibry. Jeszcze zerknę na szkło, poduszki i ozdoby świąteczne. Taki zestaw trzech świec jest za trzydzieści złotych. Fajny dodatek do prezentu. Spodobał mi się ten kubeczek z autkami. Za dwadzieścia złotych świetny jest. Takie ozdoby pluszowe, ciekawe, coś innego. osiemdziesiąt złotych. Mamy także kalendarz adwentowy w pięknym i eleganckim zielonym kolorze. Kalendarz jest za sto złotych. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest ta poduszka. Święta, święta i po świętach, a wtedy co? Wystarczy poduszkę odwrócić. Sama poszewka kosztuje pięćdziesiąt złotych. Na koniec zostawiam Was z dekoracjami świątecznymi. Widzę, że wracają trendy dawnych choinek, dużo koloru, różnych kształtów. Fajnie! Mam nadzieję, że kolejny przegląd przypadł Wam do gustu. Jeśli tak, zachęcam do zostawienia subskrypcji kanału. Będzie mi bardzo miło i przy okazji świetnie zmotywuje do kolejnych odcinków. Pozdrawiam Was ciepło, papa.